To zaczynamy koło nowego centrum przesiadkowego w Świdnicy. Przejście dla pieszych. Ja mam zawsze stres, ale ostatnio już się nauczyłam na nie wbijać, dlatego że nie każdy się zatrzymuje, a e, moje dziecko jest z tych, które musi się poruszać, bo ma w sumie tempomat w głowie. Jak tylko zwalniam, on się będzie budził, więc spędzenie nawet dwóch minut na przejściu dla pieszych to jest dla mnie potem jakaś masakra. Nie byliśmy jeszcze na tym e, dworcu z Dawidem, ale jest ładnie. Idziemy, idziemy do windy. To jest winda? To jest winda. Dobra. Sprawdzimy. Mam nadzieję, że się zmieszczę. Zmieszczę się? Zmieszczę się, na pewno się zmieszczę. No i standardowo bujanie. To tak. Zależy od dziecka chyba. Dobra. I wjeżdżam. Dzięki. Dobra. Mam, mam, o Jezu. Mamy jechać na minus jeden? To się zamknęło? I co teraz? Nie poradzę sobie, Boże, z windą. Co mam zrobić? Mm, może drzwi są otwarte? Nie, Jezu, nie ogarnę tej windy. Zero, zero, a to? Sto. Przycisk. O Jezu, aha. Boże, instrukcji by się przydał. A jest, dobra. Do przodu. Fajnie, bo cicho, ale jakby teraz przejechał nad nami pociąg, to by było przerąbane. Zastanawiam się y, czasem w parkach, dlaczego y, pociągi trąbią tylko przed przejazdem? To jest y, peron? Wejście na peron? Na dole i teraz pojedziemy na górę do budynku dworca. Okej. Ale gorąco. O masakra. W sumie trochę sauna.
Dobra, Świdnica miasto, jesteśmy na peronie. Pierwszym. Jedynym chyba. Nie, są dwa. I wchodzimy do budynku dworca głównego. Jest ładnie. Jest naprawdę ładnie. I chłodno. O Jezu, mogłabym tutaj teraz siedzieć. Jak chłodno. Cudownie. I jest cień. Super sprawa. Dobra, poszukamy teraz zjazdu. Tu jest zjazd? Jest. Jest dobrze. I teraz schodzimy, wychodzimy z dworca. Mam nadzieję, że się wyrobię tym moim wózkiem na zakręcie. Chyba nie będzie tak źle. No, dobra, w punkt. W miejscu, gdzie nie ma schodów, gdzie nie ma podjazdów, a są schody, mamy zawsze problem. Idziemy w stronę teraz Placu Grunwaldzkiego. Tutaj też dużo czasu spędzałam kiedyś. Pracowałam tutaj blisko i mam dobre wspomnienia. I w sumie jak zaczęliśmy chodzić na spacery, to tędy chodziłam. Moja przyjaciółka miała tą trasę e, wybraną i szłyśmy tędy zawsze w kierunku parku e, koło P K S u. To jest przyjemne miejsce w sumie. Jakby na to nie patrzeć. Dobra. Kolejne przejście. Teraz jesteśmy e, na Placu Grunwaldzkim, na deptaku. Zdarzało mi się tutaj parę razy karmić i wbrew pozorom w sumie można się tutaj nawet schować. Niektóre ławki są tak usadowione, ustawione, że spokojnie można znaleźć miejsce dla siebie, jak trzeba nakarmić dziecko. I no, parę razy już mi się to zdarzyło. Na początku miałam stres, dlatego że to jest jednak ścisłe centrum, ale daliśmy radę z Dawidem. I jest i cień, i słońce, i to jest super. W godzinach popołudniowych dużo ludzi, jak zauważyłam. Także lubili, lubiliśmy w sumie tutaj przychodzić. Ja nie wiem, dlaczego przestałam. Dlatego, że się chowam w parkach, już pamiętam. Dlatego, że teraz były upały i był cień, a tu jest jednak e, nasłonecznione bardzo. Także myślę, że w jesień, na jesień tutaj wrócimy. Zresztą mam zamiar zacząć jeździć autobusami e, do mojej miejscowości rodzinnej i nie dość, że tutaj można się wybrać na fajny spacer, to jest jeszcze centrum e, chyba wszystkich autobusów. I poczta. I teraz zawsze się... Aha, jest tam z tyłu, bo tutaj są strasznie strome schody. I też się zastanawiałam, jak ja wejdę na pocztę. A jednak się da. Pomyślane. I przejście, ale tego przejścia to ja nie lubię, bo nigdy nie zdążam za jednym razem na nie wejść, jak się pali zielone, a na czerwonym z dzieckiem nie przejdę. Muszę go bujać, żeby mi się nie obudził. A jest strasznie głośno. No to akurat nie jest fajne miejsce, szczególnie, że jest kostka, a na kostce samochody Dają o wiele większy hałas, niestety. No ale przejdzie nam to, jak przestaniemy jeździć wózkiem. Pracowałam kiedyś jako sekretarka w kancelarii adwokackiej i chodziłam tutaj do sądu. Mam fajne wspomnienia w sumie z tym yy, placem. Ten budynek super pasuje z cegły czerwonej. I są kioski przede wszystkim. W kioskach można kupić wodę. O. Teraz jesteśmy koło klubu Bolko. Kiedyś tutaj chodziłam na e, zajęcia e, ze śpiewu i z tańca. Ciekawe, czy się jeszcze tutaj coś odbywa. W sumie to mogłabym tutaj na pewno. Mogłabym tutaj kiedyś wysłać małego, jak będzie już większy. Ogólnie to od kiedy jeżdżę wózkiem po Świdnicy, zauważyłam, że rozróżniam rodzaje chodników i są tak, te, na których robi się hardkorowy przejazd, czyli tak zwane kocie e, e, grzbiety i na nich się usypia najlepiej dziecko, ale tutaj są akurat równe, także jak e, mały śpi, da się po tym fajnie iść, ale kostka to jest dalej tragedia niestety. Jesteśmy koło sądu i tak jak mówiłam, z tym budynkiem mam super wspomnienia. O, i tutaj kupujemy lody. Bardzo dobre. Naprzeciwko sądu. Nie wiem, czy to nie jest reklama. I teraz jesteśmy koło hali targowej. I też fajne miejsce, bo nie trzeba wchodzić do e, sklepu, a można kupić e, warzywa, chleb. Tam chyba dalej nawet jakieś mleko mi się zdarzyło. Bo wejście do sklepu z wózkiem, jeżeli to nie jest sklep typu galeria, to też nie jest za wygodne tak naprawdę. Ale to tylko z moim dzieckiem chyba. Wszystkie inne śpią. I teraz to jest skrzyżowanie z ulicą Łukową. Idziemy na Łukową. Tu jest w ogóle super miejsce do, yy, yy, dla rodzin, uważam, z dziećmi. Yy, I dla tych mniejszych, dlatego że te drzewka są takie, że można się pod nimi schować i postawić wózek. I dla tych większych, bo są fontanny. I to jest w ogóle ładnie, jest przyjemnie. Byliśmy tutaj z Danielem na jednym chyba z pierwszych spacerów z Dawidem i jedliśmy tutaj obiad na tych ławkach. Wzięliśmy coś na wynos i było naprawdę super. I małego nic nie budziło, dlatego że tutaj nie ma yy, ulicy obok. To jest chyba tak, to jest chyba jedno z moich ulubionych miejsc w Świdnicy. Jest ładnie i da się tutaj siedzieć. I tutaj można też kupić dobre e, koktajle. A tutaj dobre ciastko. Boże, ja tylko chodzę po tej Świdnicy i jem, i piję. A Łukowa, uważam, że ja nie wiem, mi się chyba wszystkie ulice w Świdnicy dobrze kojarzą, ale to też jest ładna ulica. A jak już odnowią ten budynek, jak już odnowią ten budynek tutaj, będzie pięknie.
Ja to w ogóle jak chodzę po mieście, to sobie wyobrażam, jak kiedyś będę, jak Dawid zacznie chodzić i będziemy, będzie za mną dreptał po tych ulicach, będzie biegał. Ile razy tutaj zaliczy glebę? Zobaczymy. I lubię pod tym względem Świdnicę, dlatego że tutaj jest dobre miejsce na spacery z dzieckiem i ogólnie chyba na wychowanie dziecka, bo jest spokojnie, ale są też możliwości. To jest naprawdę dobre miejsce. Jesteśmy na rynku, wchodzimy na rynek. Tutaj jesteśmy parę razy w tygodniu. Teraz coraz częściej, bo już się też robi chłodniej i jest mniej ludzi w ogródkach, więc jest gdzie usiąść. Ale rynek też. Najlepszy jest właśnie w takiej godzinie, około szesnastej, bo już jest cicho, jest mniej ludzi, mam wrażenie. W południe trochę grzeje słońce i wtedy trzeba się chować, niestety, bo mi się dziecko w wózku gotuje. Idziemy prosto w stronę... Kiedyś tam była księgarnia Eureka, teraz też jest księgarnia. Do tej księgarni też chodzimy. I tam jest yy, dużo miejsca na wózek. I tu są też bardzo dobre lody w rynku. Ogólnie w rynku są dwa miejsca, gdzie można przyjść i zjeść dobre lody na spacerze. No i lody włoskie na końcu ulicy. Ja to jeszcze schodzę zawsze tam dalej. To jest rewelacja. Nie wiem, czy one są dobre, czy mi się po prostu przypomina dzieciństwo. Jak lody włoskie to było coś niespotykanego dla mnie. I można je było kupić tylko w Świdnicy. Idziemy dalej. Rynek Świdnicki jest chyba jednym z najładniejszych tak naprawdę. Jest odnowiony i zadbany. Coraz więcej się dzieje. Mi tylko brakuje w Świdnicy... Yy, w tam, wydaje mi się, że w tamtym roku było więcej ogródków i bardziej Świdnica żyła w nocy. Tak naprawdę wydaje mi się, że w okolicach po jedenastej to tutaj już jest y, y, cicho i nikogo nie ma, ale w sumie to dawno nie wychodziłam i ciężko mi po- powiedzieć. W tamtym roku tak było. Idziemy dalej w dół i to będzie ulica Długa. Tu jest mnóstwo sklepów i w ogóle mm, uważam, że ta ulica się nic nie zmienia, ale w takim pozytywnym sensie. Ona wygląda praktycznie tak samo, jak ja ją pamiętam, jak byłam mała. Mi chodzi o to, że ona tak mam wrażenie, że wygląda dokładnie tak, jak, jak ja ją pamiętam, jak byłam mała, jak tutaj chodziłam. Tutaj jest w sumie głośno, ja tutaj bardzo rzadko chodzę, z, jeżeli chodzi o śpiące dziecko. On się łatwo wybudza, także nie, nie jest to jakieś miejsce, w którym bym, które bym wybrała na spacer, ale z kolei jest blisko parku, także siłą rzeczy czasem się tutaj znajdziemy. I są właśnie kocie łby. To, jest, to są kocie łby, po czym właśnie jedzie wózek. Czyli kostka wcale nie zarówna. W sumie nie lubimy takiej nierównej kostki. Trzepie w wózku. Bez sensu zupełnie. I budzi. No, to jest głośna ulica.
Ale jest chyba wszystko, co przydatne. Tak naprawdę ulica głośna i są chyba z trzy sklepy dla dzieci. Także jestem tutaj, jak staram się chodzić bez niego po prostu. Co więcej, to są sklepy, w których za bardzo nie ma miejsca, żeby do nich wejść, ale to już taka moja subiektywna ocena. I są progi, proszę bardzo. Ale tu jest ładnie. Ogólnie w Świdnicy jest fajnie. Naprawdę, nawet te budynki nieodnowione mają tutaj jakiś swój urok. I to jest ulubiony sklep. Mój. To jest sklep z rzeczami dla dzieci. I naprawdę jest tutaj wszystko. Nie robiąc pani reklamy. Ale naprawdę tu jest wszystko. Jak nie mogę czegoś znaleźć, wiem, że zawsze to tutaj znajdę. No i zapach warzywniaka. O Boże, genialne. Taki prawdziwy warzywniak, tak jak były kiedyś. Z takimi warzywami, których się nie, nie, nie bałabym dać małemu. Idziemy w stronę placu, ja nie wiem, jak on się nazywa, ale tego koło katedry. Ulica długa, jak się niesie dziecko, okazuje się naprawdę długa. <laughs> Odczuwa się to dopiero wtedy. Co jeszcze? Cukiernia Kasia. No tak, to jest już klasyk. Szkoda, że są schodki do cukierni Kasi. Albo i dobrze dla mojej wagi w sumie. Z małym tam nie wejdę, a wózka przed cukiernią nie zostawię. Ale jak podrośnie, to podejrzewam, że będziemy częściej wchodzić. Fryzjerstwo, taki szyld trochę mi się kojarzy, jak kiedyś był szewc na przykład, albo szwaczka. Wymiana okien, o szklarz, sorry, nie wymiana okien. Tutaj było, o jest dalej, tysiąc jeden drobiazgów. Jest jakiś niezniszczalny ten sklep, super. Dawno tu nie byłam. I odnowione te budynki są naprawdę ładnie. Świdnica ja bym ją określiła jako przyjemna. Świdnica jest przyjemna, ona właśnie, ładna to nie jest to słowo. Przyjemna. Bank Spółdzielczy. I to jest plac, na który, który jest, wygląda dobrze, ale nie przyszłabym tutaj w sumie na spacer z dzieckiem, dlatego że nie ma ani e, grama cienia. I w taki dzień jak dzisiaj ugotowałabym dziecko, a wolałabym tego nie robić w sumie. Dlatego niestety nam pozostają zacienione miejsca w Świdnicy. A takich jest też dużo. O, dziewczynka na wrotkach i to jest to. To jest dobre miejsce na to. Także jak podrośniesz, ja cię to będę w takim razie zabierać na rower.